Cześć! To znowu ja, Sarka Wiki Piki. Witam Was w kolejnym Let's Playu na moim kanale.
Let's go to the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light.
Dzisiaj będziemy zajmowali się reklamami.
Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, on, let's go get it down.
U mnie na przykład na arcie, który ostatnio właśnie
The sound, on, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't give two shits.
który dobił mi ostatnio 300 subskrypcji, ale to nie ostatnio, to trochę dawniej. Ostatnio reklamują mi się tam ludzie i usunęłam, ale po co to robić? Pokażę wam tego arta, żebyście ale się wam chodzi. Dokładnie jestem trochę dalej. Nie wiem dlaczego, ale stwierdziłem, że zaraz włączymy ten chwilowy. Bo to jest strasznie. No. Ostatnio pojawiły się właśnie tutaj reklamy i proszę was o to, abyście nie robili reklam. Dobra. Przejdźmy. Nic mi nie powiedziało hej. W ogóle zaczęły się wakacje, znaczy już wcześniej były, zresztą tak niedługo się właśnie kończą. I mam zamiar tak na koniec wakacji właśnie niedługo kupić sobie tego VIPa, bo już mam jedną całą skarbonkę pełną. Znaczy mam pełną skarbonkę tej. Jestem z tego zadowolona, bo w krótkim czasie udało mi się ogólnie kilka właśnie dni zapełnić jedną całą fame skarbonkę. No i teraz muszę kupić VIPa, tylko że nie dzisiaj, pewnie jutro, nie wiem. No, a więc jesteśmy dzisiaj na dwóch kontach. Mamy również takie konto bekowe trochę, a więc możemy sobie dzisiaj na nim porobić trochę beki.
Jutro znowu gonić biec, latać ponad ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach.
Wchodzimy na czat, będzie beka. A może napisze mnie ktoś to pozdro.
Naucz mnie, na ciele rozmarzę, zmychłe tatuaże, 2 metry ma strach, nie wolno się bać, a szyfry pułapki w
Będzie beka. Albo nie <laughs> byłem zostawić. A, dobra. Nie będziemy robili beki, bo...
Chociaż przecież nie ma co robić czasami trafi na odcinkach, jak byłam notatnikiem.
Zostawię, pokonać chcesz nas. Nie zostanę, nie chcę ciebie na zawsze.
No, to było właśnie. I właściwie to nic tutaj też zbyt długo nie nagrywam, bo ostatnio sobie powiedziałem, że nagrywam.
Nie schowasz nas na dnie, tak mało mnie we mnie jest i nie zobaczysz, że patrzę
Ale nagrywam. No i tak się trochę boję, że to nie wyjdzie dobrze, więc nie najdobre.
na ciebie inaczej. Nie chciałeś mnie takiej mieć.
Chociaż nic mi nie hejtuje, bo mam tylko prawie subskrypcji, a tylko 3 osoby są, znaczy 4 osoby wrzuciły mi tylko komentarze.
Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja. Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Aha, pod filmikami ostatnio mam tylko
Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja.
4 lobki w moim pierwszym już mam 1000.
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
A więc raczej nie nosiło, że Galaktyki mój kanał nie jest sławny, ale na tym zależy.
Na ciele rozmarzę zmychłe tatuaże.
Chciałabym być.
Ostatnią już noc mi zabiera i męczy mnie ciągle myśl, że już nie zdążę.
Nagrywam, Lejcie, nikt mi nie powiedział. A właśnie, miałam pozdrowić Senedys i Black 10.
Oddalasz się znów z każdym słowem. Nie zobaczysz, że patrzę
W ogóle nie zapraszajcie mnie do tych kont, a i tak to są najlepszych przyjaciół.
na ciebie inaczej. Nie chciałeś mnie takiej mieć. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja.
Tak. Nie w ogóle do przyjaciół już nie patrzeć.
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Pozdrawiam. Czekajcie.
Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja.
Pozdrawiam Kicka Katie. Dziękuję, chociaż ty mi dajesz. Dziękuję.
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Pozdrawiam cię naprawdę. Pozdrawiam. Czekajcie.
Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być.
Pozdrawiam Weronika 0509. Pozdrawiam Olusia.
Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być.
Olusia.
Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja. Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Pozdrawiam Nutella 45. Pozdrawiam Mani Malinę.
Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja.
Para 00234. To naj.
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja.
Czekajcie, chyba to nie słychać, dobra. To właśnie to jest widzę, że jest notatnika, jest filmaki.
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja.
Pozdrawiam
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Mini 251. Onia TV to też jest fajny kanał, polecam go, jest super. Fajne ostatnio pranki youtuberzy robili, takie, że Na przykład Boże, życie Malachu, albo no nie wiem sama.
Oskar miał 8 lat, ojciec wziął go na karate. Wraz z pierwszymi ciosami pokochał pierwszą matę.
Ja tu poproszę.
Wkładał w to ciężką pracę, bo pragnął zostać mistrzem.
Pozdrawiam pani Prawa.
Choć całą podstawówkę latał w jednym tornistrze.
Coś tam, coś tam. Pozdrawiam Julia Kinga 40.
Śmiali się, gdy miał pizdę, pod okiem, że znów dostał. Nie wiedzieli, że mieli wtedy przed sobą sportowca.
I pozdrawiam wszystkich fanów.
Z karate poszedł w boks tam, nauczył się stójki.
Dziękujemy.
To czasy, kiedy jeszcze zioło gonili na kulki. Po treningach wypiekał bułki, został piekarzem, bo szkoła i boks niestety nie idą w parze.
I to chyba miesiąc złote.
Zarabiał pierwsze gaże, 1200 na rękę.
To takie pierwsze level.
Pomógł wyremontować swoim rodzicom łazienkę. Zawsze miał wielkie serce, stawał w obronie słabszych. Potem swój wielki to małe klatki. Dzisiaj normalnie walczy, jest profesjonalistą. Widzisz, jak mocno wierzysz, możesz osiągnąć wszystko.
Patrzcie, mamy Skype'a.
Ja poszedłem w hip-hop, ziomek poszedł za sportem.
Gdzieś się nazywam Potworek 8 i tak TM u góry.
I oboje jesteśmy dzisiaj najlepsi w Polsce.
Ale po prostu możecie mnie zapisać jako Potworek 8.
Nie liczą się pieniądze, liczy się ciężka praca. Ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca.
Także zapraszam.
Ja poszedłem w hip-hop, ziomek poszedł za sportem.
Nie będę odbierała, jeżeli kogoś nie znam, to znaczy, jeżeli będę odbierała kogoś, to będzie miał podobny nick tak jak na MSP u mnie w przyjaciołach.
I oboje jesteśmy dzisiaj najlepsi w Polsce. Nie liczą się pieniądze, liczy się ciężka praca. Ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca.
Albo będzie miał figurkę MSP na przykład swoją, znaczy swoją wystarczy na ustawieniach.
Ola była najgrubsza w klasie, to podstawowa, gdzie największe przykrości zawsze sprawiają słowa. Każdy w klasie żartował, że miała ksywę wieloryb.
Inaczej od nikogo nie będę odbierała.
Często płakała, sama chodziła na tory. Myślała, że to świat jest chory, a nie ci ludzie, którzy się ciągle śmiali, że chodzi w tej samej bluzie.
Pozdrawiam Lizaczki 1, 2, 3 Serduszko.
Osamotniona na murze doszła do pewnych wniosków i zaczęła ćwiczyć, już nie chciała skakać z mostu.
Tyle razy w tym statusie masz, że normalnie mogę pozdrowić.
Dieta cud zamiast proszków, ciężkie ćwiczenia w dół.
Magdusia ma kanał Magdusia,
Kilogram za kilogramem i już ich nie ma. Wystarczyła jej wena, musiała się przekonać, że własną ciężką pracą wszystko można dokonać.
kanał Wika MSP 6.
Dzisiaj ta gruba Ola wcale już nie jest gruba.
Też fajny kanał, oglądałam jej filmiki.
Schudła 20 kilo, bo wierzyła, że się uda.
Niedługo chyba będziemy musieli kończyć.
Nie trzeba wierzyć w cuda, wystarczy wierzyć w siebie.
Sobie pamiętam, że mam tylko 10 minut, ale ustawiałam na 20, czy pamiętam.
Możesz osiągnąć wszystko, tylko musisz to wiedzieć. Ja poszedłem w hip-hop, ziomek poszedł za sportem. I oboje jesteśmy dzisiaj najlepsi w Polsce. Nie liczą się pieniądze, liczy się ciężka praca.
No nie wiem sama.
Ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca. Ja poszedłem w hip-hop, ziomek poszedł za sportem.
Właśnie muszę kiedyś zrobić jakiś filmik, że będę, Boże, ile ja mam
I oboje jesteśmy dzisiaj najlepsi w Polsce. Nie liczą się pieniądze, liczy się ciężka praca.
to kiedyś będę mówiła o
Ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca.
czasami 20 minut.
Nie był najlepszy w klasie, w sumie to był przeciętny.
Myślę, że będę mogła nagrywać, jeżeli nie, to się utnie
Nie miał najgorszych ocen, dobrze robił przekręty.
i będę was znowu na tablet zapraszała wtedy.
Gdy poznał pierwsze bębny, to zaczął pisać teksty. Nie minęły go wtedy szydercze uśmiechy dziewczyn. Śmiały się, że to leszczyk, a o czym on może pisać?
Niedługo może nagram z Onią TV tutaj w grze, znaczy Skype'a, bo Onia TV to moja przyjaciółka też z MSP tylko, ale wygadałam się Skype'a z kamerką.
Żadna z tych głupich szmat nie poznała jego życia. Nie wiedziały, co pisał, nigdy im się nie chwalił. Tak samo pewnie wyśmiewany był też przez ziomali. Za plecami się śmiali, mówili pseudoraper, a teraz każdy z nich trzyma jego płytę w łapie.
A w ogóle na MSP są zdjęcia u mnie.
To zwrotka o mnie, bracie, bo mocno wierzę w siebie. To gwarancja wygranej, jak jeszcze o tym nie wiesz.
Zapraszam was.
To zależy od ciebie, co zrobisz swoim życiem.
Nie wiem, najwyżej się utnie, ale się z wami pożegnam na tą 10, na 10.
Czy skończysz się pod sklepem, czy na górze na szczycie.
minutę.
To tylko twoje życie, twój wybór, twoja droga.
I za chwilę.
Życzę ci tylko, żebyś na koniec jej nie żałował.
No nie wiem. Nic dzisiaj nie robimy, tylko gadamy i tam wam pokazuję mojego konto,
Ja poszedłem w hip-hop, ziomek poszedł za sportem. I oboje jesteśmy dzisiaj najlepsi w Polsce. Nie liczą się pieniądze, liczy się ciężka praca.
Raz chciałam umówić i tak trochę bekę z ludzi robiłam.
Ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca. Ja poszedłem w hip-hop, ziomek poszedł za I oboje jesteśmy dzisiaj najlepsi w Polsce. Nie liczą się pieniądze, liczy się ciężka praca.
Ogólnie to Sarfinę pozdrawiam.
Ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca.
Pozdrawiam Lampart 06. To tacy, dobrze mi się z nimi gada. Ogólnie. Sorry, nie wyspałam się dzisiaj, mam godzinę 13:45, niedługo będę szła do koleżanek na basen. Dokładnie do Kennedy Black 1500, to moje przyjaciółki z Ortego. Ja mam na imię Alicja. Tak właśnie to jest to moje bekowe konto. Mamy wszystko, nic nie muszę. A w ogóle to ja robiłam na tym koncie takiego <laughs> VIPa hakerskiego. Nie, że popieram haki, tylko tak sobie czasami próbuję. Po prostu wiem, że banują później IP albo nie wiem.